Witam wszystkich bardzo serdecznie na prezentacjach i na relacjach firmy Auto Import Nieporęt. Słuchajcie, przed nami prezentacja przekozackiego samochodu. No nie boję się tego słowa użyć, naprawdę przekozacka wersja i przekozacki stan auta, który za chwilkę zobaczycie. To jest japońska motoryzacja, którą ja osobiście lubię. Wiecie, nie lubię japońskiej motoryzacji obecnych czasów, ale lubię tą motoryzację, która była kiedyś, która była kwintesencją niezawodności, luksusu i wygody. I tutaj myślę, że ten sedan, który za chwilkę Wam zaprezentuję, czyli Lexus model G S, uwaga, czterysta trzydzieści, czyli wersja z silnikiem cztery trzy V osiem, tak, tym legendarnym silnikiem, który też był montowany, słuchajcie, w różnych innych modelach właśnie tego producenta. E, takie auto udało mi się kupić. Takie auto już kiedyś miałem, bodajże dwie albo trzy sztuki. Fenomenalne auta do jazdy. Jedyna jest mała wada tych samochodów taka, że mają kiepskie podwozia. Nasz egzemplarz o dziwo wygląda bardzo ładnie. Zresztą dzisiaj na tym filmie sobie zobaczycie ten samochód z każdej możliwej strony. Jak ktoś jest zainteresowany tym autem, no to będzie miał taką prezentację, która pokaże, jak ten samochód wygląda i jego podwozie, czyli ten newralgiczny punkt też, i wygląda bardzo ładnie. E, jaka jest jeszcze wada? No wada to jest spalanie, słuchajcie, tego silnika, ale kto tu się będzie martwił spalaniem? E, klasyczny napęd R W D, czyli napęd na tył, dwieście osiemdziesiąt trzy koni, trzy konie z V osiem, piękny gang silnika. No i co? Ja już się cieszę, że mogę Wam ten samochód zaprezentować. Cieszę się, że to auto wygląda tak, jak wygląda, bo to jest troszeczkę też moja zasługa. Parę rzeczy w tym aucie poprawiliśmy, wszystko się oczywiście dowiecie w tym filmie. Auto sprowadzone ze Szwecji, jaka historia, to za chwilkę. Zaczynamy, słuchajcie, prezentację Lexusa G S czterysta trzydzieści V osiem. Tak się Lexus, słuchajcie, na, wygląda z zewnątrz. Jest to dwa tysiące pierwszy rok i jest to model po faceliftingowy. To jest bardzo ważna kwestia. Coś tam było już poprawione w tych modelach. Myślę, że też dużo fajniej ten model wygląda właśnie po faceliftingowy. dwieście czterdzieści bodajże pięć tysięcy kilometrów przebiegu. No i ten przebieg przez ostatnie bodajże sześć lat czy siedem bardzo mało narastał. Ten samochód już był traktowany jako taki, wiecie, nazwijmy to samochód weekendowy. Auto kupiliśmy z salonu Toyoty od pracownika tego salonu. Kupił ten samochód od kogoś, kto zostawił ten samochód u nich w rozliczeniu. Ogólnie historia jest bardzo ciekawa tego auta, bo w dwa tysiące dziewiątym roku była pierwsza zmiana właściciela, a kolejna zmiana dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Także no, samochód był w dwóch, u dwóch właścicieli tak naprawdę od nowości. W dwa tysiące dwudziestym czwartym pojawia się jeszcze jedna zmiana.
Ale to jest zmiana typowo taka, wiecie, nazwijmy to papierowa, firmowa, więc takich faktycznych użytkowników to od nowości, pomimo że mamy dwudziestoczteroletnie auto, było tylko trzech, co uważam, że jest ogromną zaletą tego właśnie egzemplarza. Samochód jest w stu procentach bezwypadkowy. Niektóre elementy były lakierowane przez nas w Polsce, bo niestety tego wymagały. Miała, nie wiem, maska była lakierowana, błotnik, to będę wrzucał, słuchajcie, tutaj właśnie teraz w tym momencie zdjęcia, więc wy to widzicie, bo ja już szczerze nie pamiętam, co my przy tym aucie robiliśmy. Wiem, że na pewno lakierowaliśmy maskę, na pewno odnawialiśmy, słuchajcie, grill, na pewno lakierowany był przedni zderzak i potem jak to wszystko złożyliśmy, to jeszcze Mariusz z, tutaj powiedział, żeby polakierować ten błotnik i musieliśmy polakierować, wycieniować bodajże te drzwi, także to wszystko będziecie widzieć. Została odnowiona lampa, e, ona jest w całości, tam może Wam się wydawać, że ona nie jest, ale tak, tutaj był zważony odbłyśnik, po prostu coś się z nim stało. Nie wiem, czy była zła żarówka założona, tu mamy ksenony. Te lamp, tą lampę oddaliśmy do regeneracji, do firmy, która się tym zajmuje. Nie lubię tej firmy za jedną rzecz, że nie wystawia, słuchajcie, rachunku na pełną swoją usługę. Oczywiście może wystawić, ale jak dopłacicie im podatek. Jeżeli produkujecie, czy zajmujecie się czymś, nie róbcie takich rzeczy, bo to jest nie w porządku. To tak jak ja bym do tego auta, wiecie, jak wy chcecie fakturkę, to ja do tego auta doliczam podatek. No to jest totalna głupota, no ale dlatego tej firmy Wam nie polecę na pewno, aczkolwiek no robotę robi ogromną, zobaczcie. No, lampa wygląda jak nowa. Prawej lampy nie ruszaliśmy. Prawa lampa troszeczkę ma inny odcień, no bo nie jest odnowiona, ale tutaj ten odbłyśnik jest wszystko w porządku, więc go nie ruszaliśmy. Naprawa tej lampy, słuchajcie, osiemset czy dziewięćset złotych, także to nie są małe pieniądze. Co i tak jest dużo taniej, bo ta lampa, uwaga, Waso kosztuje chyba cztery i pół czy siedem i pół. Już nie pamiętam, bo V-Sklep mi to sprawdzał. V-Sklep, słuchajcie, też się teraz zajął e, częściami do Lexusów. Taka ciekawostka dla Was. Odnowiliśmy, słuchajcie, felgi. I felgi tu są polakierowane czteroetapowo, dlatego ta warstwa oczywiście były wypiaskowane i polakierowane. Robił to wszystko Mariusz. Tak samo zobaczcie, kapselki zostały odnowione. No piękny uważam kolor uzyskał. To jest taki troszeczkę inna tonacja srebra, e, taki ciemniejszy. Uważam, że naprawdę auto uzys-, jest bardziej eleganckie właśnie w tym odcieniu kolorystycznym. Auto jest w kolorze granatowym. Wszystkie chromy, tak jak widzicie, są naprawdę w ładnym stanie. Szyberdach, jasna tapicerka, to do tego za chwilkę przejdziemy. Maska teraz jest, wiecie, no jak nowa, bo została polakierowana. Zderzak również jest jak nowy, bo został polakierowany. Z uszkodzeń, to już Wam pokazuję i będę od razu mierzył lakier, bo to też pewnie dla wielu fanatyków Lexusa będzie ważne. Samochód nie jest na pewno cały w oryginale. Tutaj mamy, zobaczcie, takie do, delikatne wgniecenia na dachu. Teraz przejadę, będzie widać. Coś tutaj musiało albo upaść, albo No nie wiadomo, tak? Nie znam historii generalnie tego, ale są takie delikatne załamania. Antena automatyczna działa, także normalnie się wysuwa i chowa bardzo fajnie i bardzo cicho. Z tyłu, słuchajcie, jakichś uszkodzeń nie widzę, żeby móc Wam pokazać, także ogólnie samochód, a tutaj mamy zarysowanie drobne, zobaczcie, w tym miejscu. Dobra, robimy, słuchajcie, pomiar grubości powłoki lakierniczej. Zobaczymy tak naprawdę, ile tutaj lakieru doszło. Jak my lakierowaliśmy, ogólnie Lexusy, pamiętam, że kiedyś miałem G S-a nowszego, to miał po dwieście pięćdziesiąt mikronów wszędzie. Tutaj mamy dwieście sześćdziesiąt w miejscu, gdzie lakierowaliśmy, dwieście pięćdziesiąt. Błotnik też był przez nas na pewno poprawiany. Mamy podwójny lakier, zobaczcie, dwieście siedemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt. Drzwi też były lakierowane, bo cieniowane były do błotnika, bo się różnił niestety odcień. A tu już mamy oryginał, zobaczcie. Stówka, czyli tutaj mamy sto mikronów jednak w Lexusie. Cieniutko, cieniutko, tutaj sześćdziesiąt, zobaczcie. No, nie spodziewałbym się tego po Lexusie. Musiał być już tutaj ostro polerowany samochód. Tutaj zobaczcie, stówka, G S czterysta trzydzieści, dumny, dumny napis i naprawdę tutaj bez dwóch zdań jest to coś ekstra w tym samochodzie. Macie G S A trzysta, ale to jest zupełnie inna cena samochodu. czterysta trzydzieści to jest no, temat praktycznie nie do zdobycia. No i teraz tak, prawy błotnik, drugi lakier, prawe drzwi, drugi lakier, przód prawe drzwi, drugi, drugi lakier i przedni prawy błotnik, drugi lakier. Jeszcze zobaczymy dach. W tym miejscu oryginał i w tym miejscu, co jest, wiecie, te wgniotki, też jest oryginał. Także widzieliście, które elementy były lakierowane. Nie znam, słuchajcie, historii, znam tylko historię, którą my stworzyliśmy, czyli to, co my lakierowaliśmy w samochodzie. To jest auto dwudziestoczteroletnie. Dla mnie nie ma to kompletnie znaczenia. Dla mnie ma znaczenie, jak ten lakier wygląda i to, że nie ma, wiecie, jakichś, nie wiem, skaz lakierniczych, tego typu rzeczy. To nie jest auto w stanie kolekcjonerskim, to nie jest auto, wiecie, w przysłowiowej Japonii, gdzie, wiecie, nie jeździli tym autem, tylko po prostu e, go oglądali i się nim jarali. Tutaj normalnie auto było użytkowane do dwa tysiące bodajże dwudziestego, dwa tysiące szesnastego roku, a później samochód przeszedł w taki tryb, nazwijmy to weekendowy. Jak Wam się podoba linia? Dajcie znać w komentarzach. No mi się mega podoba, to jest taki klasyczny sedan, aczkolwiek w Lexusie on został taki troszeczkę w tamtych czasach, uważam, usportowiony. To jest odpowiednik serii pięć, odpowiednik Mercedesa klasy E. No i naprawdę z V osiem pod maską to ten samochód nie miał się czego wstydzić. No Volvo mogło się wstydzić, bo w tych czasach miało bodajże model S dziewięćdziesiąt, potem wszedł S osiemdziesiąt. No to był mocno zacofany samochód w porównaniu do tego auta. Także co, zaczynamy, słuchajcie, oględziny wnętrza tego pojazdu. Pokażę Wam też to, co w tym aucie zrobiliśmy, bo też we wnętrzu coś poprawiliśmy. Zaczynamy oględziny od bagażnika. Dosyć duży bagażnik, aczkolwiek, wiecie, chowają nam się e, zawiasy, przez co nam troszeczkę to ogranicza, aczkolwiek bagażnik jest przepasny, bo jest szeroki, zobaczcie. Po bokach naprawdę jest dużo miejsca. Mamy drugi komplet felki. Na tych felgach to auto kupiliśmy z praktycznie nowymi oponami zimowymi, co prawda z kolcami, ale te kolce można pousuwać. Tu mamy szesnastki, a chyba to są siedemnastki, o ile się nie mylę, to co odnawialiśmy. Jest drugi komplet dywaników. No i tak wygląda bagażnik. No dosyć szeroki, pojemny na pewno. Dziwną rzeczą jest to, że nie ma jak otworzyć tego bagażnika. Musicie zawsze otwierać z wewnątrz albo z kluczyka. Tak sobie Lexus generalnie wymyślił. E, uważam, że to jest mało praktyczne. No i przechodzimy, słuchajcie, do wnętrza. I wnętrze w Lexusach z tamtych lat no jest naprawdę wykonane e, bardzo, bardzo dobrze. To są takie materiały, gdzie kiedyś, wiecie, no nie księgowi robili samochody, tylko pasjonaci. Tutaj aluminiowa listwa, drewniana listwa, skóra. Zobaczcie, jaka skórka miękka. E, tutaj oczywiście popielniczka, no bo w tamtych czasach wszyscy palili w samochodach. E, no i tak wygląda wnętrze. Jasne, beżowe. Myślę, że to też jest dodatkowa zaleta tego auta. Tutaj widzę, że troszeczkę, zobaczcie, jest uszkodzona kanapa. Nie przeszkadza to w niczym, ale jak ktoś, wiecie, jest takim purystą i szuka nie wiadomo jakiego stanu, to ja muszę to pokazać, no bo on takiego stanu może nie zaakceptować. Zobaczmy, jak wyglądają tutaj cup holderki. Tak są schowane. Podłokietniczek, wszystko, zobaczcie. Nawiewy mamy na środku i tak się auto prezentuje. Oczywiście wyprane, wyczyszczone. No myślę, że tutaj naprawdę jak na swój rocznik. No i to, słuchajcie, zamknięcie drzwi. Coś pięknego. Coś pięknego. Fotochromatyczne lusterka boczne. Tutaj też zobaczcie, jak to jest wykonane wszystko, naprawdę. Pamięć fotela kierowcy, elektrycznie regulowany. Tutaj też welurek i to naprawdę taki przyjemny. No, tak się kiedyś robiło auta. dwudziestoczteroletni samochód. Odnawiany był fotel przez nas. Też troszeczkę kasy nas to kosztowało. Ten fotel no inaczej wyglądał, teraz wygląda jak nowy. Elektrycznie regulowany z regulacją lędźwi. Drewniana kierownica już troszeczkę, zobaczcie, od słońca wypłowiała. Zmieniła swoją barwę, bo powinna być taka. Troszeczkę zmieniła barwę, ale to też jest dodatkowa opcja. Elektrycznie regulowana ta kierownica, ona teraz jest, wiecie, do góry. Zobaczcie, włożymy kluczyki i auto się do mnie dostosuje. W pełni działa ta elektryka. W kierownicy widzę, że musimy zatankować V osiem. Tak wyglądają zegary. dwadzieścia cztery lata samochód, zobaczcie. Tutaj ekran, duży ekran i ekran, słuchajcie, dotykowy. No tutaj można się przyczepić, bo myślę, że to jest guzik tak zwany pokowidowy, wiecie, ktoś miał umyte ręce alkoholem i podotykał i niestety to poschodziło. Mamy na pokładzie tutaj grzane fotele, mamy tryby zimowy, sportowy, skrzyni biegów, wyłączenie kontroli trakcji, nie mamy wentylacji, mamy pięciobiegowy automat, o ile się nie mylę, albo czterobiegowy, chyba mi się wydaje, że pięciobiegowy. E, też fajnie lewarek chodzi, też drewienko, to wszystko jest naprawdę fajne. E, nagłośnienie mamy Premium Sound, chyba był jeszcze Mark Levinson w wyższych wersjach, także tutaj tego najwyższego nie mamy.
Mamy nawigację. Zobaczcie, ekran dotykowy dwadzieścia cztery lata temu. Wyobrażacie sobie to? To jest, wiecie, coś, co myślę, że... Zobaczcie, klimatyzacją jak się steruje, też dotykowo. dwadzieścia cztery lata temu. Dwustrefowa klimatyzacja w pełni sprawna. Także tu też jest wszystko jak najbardziej na swoim miejscu. Poduszki powietrzne i tak dalej, fotochromatyczne lusterko wsteczne. A, podsufitkę Wam pokażę tutaj. Zrobiliśmy obydwa słupki. Dlaczego? Bo tutaj były dwie dziurki w tym słupku. Jak będę miał zdjęcie, to Wam pokażę. Obydwa słupki, słuchajcie, obszyte na nowo, też dodatkowy koszt i pięknie to, zobaczcie, siadło. Naprawdę praktycznie się to w ogóle nie różni. Jakbym Wam o tym nie powiedział, to byście tego nie zauważyli, ale ja o takie detale też dbam. No i co? Idziemy, słuchajcie, pod maskę. Idziemy do tego, co jest najciekawsze w tym samochodzie, czyli do silnika. Jak ten samochód brzmi, to też może za chwilkę właśnie nagram i Wam wrzucę. Także może teraz najpierw posłuchacie tej aksamitnej pracy V osiem, a za chwilkę zobaczycie go pod maską. Wam się podoba dźwięk wydechu V osiem. No i zobaczcie, jednak Japończycy potrafią dołożyć dwa siłowniki, prawda? To dużo jednak nie kosztowało i dołożyli. No i tak wygląda silniczek. cztery trzy V osiem. Praktycznie można powiedzieć, że legendarny silnik, tak? Tutaj nie ma co oszukiwać. Jest to silnik dwieście osiemdziesiąt trzy konny. Naprawdę daje radę. To jest wolnosąca jednostka V osiem, e, zrobiona przez Lexusa. Tu pokazuję takie newralgiczne miejsca. Ja muszę opierdzielić Kamila, który czyścił samochód, bo jak w Kerto czyścimy samochód, słuchajcie, to samochód jest też wyczyszczony pod maską, a tutaj widać, że, że nie. Także no, usługa dużo gorsza niż w Kerto. Tutaj zobaczcie, mamy jakieś yy, oznaki korozji na tych mocowaniach chłodnicy. Yy, no ale dwadzieścia cztery lata. Jak ktoś chce, może zdemontować, wypiaskować, zamontować ponownie. To nie są dziury, to jest, zobaczcie, jak wygląda wygłuszenie maski. Wszystko jest jak najbardziej w porządku. Silnik ma bardzo ładną pracę, zresztą za chwilkę go odpalę, zobaczycie. Zobaczcie, jak pracuje V osiem. dwieście czterdzieści pięć tysięcy kilometrów przebiegu. Co prawda auto było na bieżąco serwisowane, w ogóle jest po bardzo dużym serwisie. Za chwilkę Wam powiem, jak przejdziemy do dokumentacji. Macie oznaczenie silnika. Tutaj podobno jak położycie monetę, no nie mam teraz monety przy sobie, ale generalnie bez, bez problemu się utrzyma. Nawet przy odpaleniu tego silnika. No w ogóle nie widać, żeby on pracował. No coś pięknego. Dobra, przechodzimy, słuchajcie, do dokumentacji. Jeszcze zamknięcie maski.
Fajny dźwięk. Fajny dźwięk. Tak to powinno brzmieć, a nie głuchy dźwięk, że nie wiecie, czy się zamyka, czy wam za chwilkę ta maska odpadnie. Przechodzimy do dokumentacji auta. Jeszcze pokazać wam prawą stronę. Tutaj fotel. Tutaj jakieś są delikatne, takie naprawdę niewielkie jakieś zarysowania, też elektrycznie regulowany. Skórka w ładnym stanie na prawym fotelu. Mamy tutaj cały ten, wiecie, pakiet Lexusa, nazwijmy to jakiś tam instrukcji. A cała dokumentacja do auta, a jeszcze żarniki, słuchajcie, zmienialiśmy ksenonów. Tutaj widzę, że mamy jakiś multi-C D play, czyli mamy zmieniarkę płyt C D. E, tutaj mamy od nawigacji, tutaj instrukcję jeszcze włożoną. Kluczyki Wam pokażę, bo mamy trzy kluczyki do auta. O, kierownica nam się podniosła, zobaczcie, trzy kluczyki, jeden tutaj ma delikatnie urwane, ale jest komplet. I tak, auto z-, w ostatnim czasie, czyli dziesięć tysięcy kilometrów temu, miało wymieniony rozrząd, świece, olej w skrzyni biegów, olej w dyferencjale, e, więc taki rozszerzony. Świece zapłonowe były zmienione, także rozszerzony serwis został zrobiony w tym aucie, e, i został zrobiony w autoryzowanej stacji, e, Toyoty. E, Toyota, Lexus, wiecie, to jest to samo i to jest chyba nawet ten dokument, zobaczcie, na, e, uwaga, jedyna, dziesięć tysięcy koron. Że to jest wszystko udokumentowane. No i jest rzesza papierów, faktur, przebiegi są odnotowane na wszystkie serwisy tego samochodu. Może no nie na wszystkie, bo to jest dwadzieścia cztery lata, więc pewnie jak zaraz przyjedzie tu jakiś, wiecie, fanatyk i powie, no mówił pan na filmie, że na wszystkie, a, a tu brakuje paru rzeczy. No może brakować, słuchajcie, myślę, że nie jest aż tak bogata, aczkolwiek widać po stosie papierów, że jest bogata ta dokumentacja i faktycznie mechanicznie, powiem wam szczerze, my w tym samochodzie nic nie robiliśmy. Także tylko kosmetyka tak naprawdę zewnętrzna, lakiernicza, felgi, no i, i środek, tak? A z mechanicznie nie musieliśmy tutaj grubo wjeżdżać. Dobra, słuchajcie, jedziemy na podsumowanie, znaczy jedziemy na stację S K P, żeby wam pokazać auto od spodu i potem robimy podsumowanie. Zobaczymy Lexusa od spodu, to jest w sumie najważniejsze w tych samochodach i najbardziej e, niestety minus największy samochodów japońskich, czyli podwozie. E, więc zobaczymy, jak tu się klaruje w tym egzemplarzu. Progi pokażę, bo to jest newralgiczny punkt tego modelu. No i wygląda to dobrze, oprócz tego, że jest trochę przybrudzone, to powiem wam szczerze, nie ma tragedii. Tutaj zobaczcie, jeszcze fabryczne zabezpieczenie chyba. Może był zabezpieczany ten samochód, bo czegoś takiego chyba nie było. Wydech Toyota, napis, także chyba jeszcze oryginał. Tutaj troszeczkę na tej łapie mamy korozję. Ale tak, powiem wam szczerze, no i wydech. Tak, wydechy można by było sobie jakiś z kwasu zrobić. Na tych łączeniach będą kiedyś puszczały. Na razie jest wszystko szczelne, tak to nazwijmy.
Tak to wygląda. Tutaj z tyłu sanki, zobaczcie, most troszeczkę tak. Most mógłbym oczyścić i pomalować, dużo ładniej by wyglądał. Także w sumie największe zastrzeżenia to do korozji na moście, ale tutaj na przykład wydechy, zobaczcie, bardzo ładnie wyglądają. Tutaj ta rura wychodząca już z tego tłumika do tego, to tak sobie. Ale podłoga, no jestem moc pozytywnie zaskoczony, powiem Wam szczerze. My to auto oglądaliśmy na miejscu, ale wiecie, na miejscu jak się położycie, to tak nie widać do końca, dopóki nie wjedziecie na jakiś podnośnik czy na coś. No tutaj troszeczkę korozji jest, ale jak ktoś szuka takiego auta i widział nie jeden samochód, to myślę, że będzie zadowolony. Tutaj naprawdę nie ma krzywdy. Nie jest to na pewno jakiś stan kolekcjonerski, broń Boże, to jest auto normalnie użytkowane, ale uważam, że wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Zobaczcie tutaj, jak to wygląda. Proszę bardzo. No, myślę, że będzie ktoś zadowolony. Tutaj widzę, że to wszystko jest tak jak oryginał. Tutaj troszkę mi się nie podoba, widać, że było spawane nieładnie. Jakimś takim, zobaczcie, zalepiona ta osłona jest termiczna. No, wydech z kwasu by tutaj wjechał, to by była bajka. Inaczej by ten samochód w ogóle brzmiał. Dobra, jedziemy na podsumowanie na plac. Czas na podsumowanie. Widzieliście auto z każdej możliwej strony. Oczywiście się troszeczkę rozgadałem, czyli no nie jest to pięciominutowa prezentacja, tylko dwudziestoparominutowa. Za co serdecznie przepraszam, ale takie auto wymaga, słuchajcie, ode mnie takiego właśnie poświęcenia, żebyście też wy to auto mogli sobie na spokojnie obejrzeć. No uważam, że auto nie jest w stanie kolekcjonerskim, ale jest w bardzo dobrym stanie i technicznym, i wizualnym. No wizualnym to jest praktycznie idealnym teraz po naszych poprawkach. Jeżeli chodzi o taką estetykę podwozia, można by było tutaj wydechy zrobić, wiecie, z kwasówy. Ja miałem takiego Lexusa właśnie z tym samym silnikiem, z wydechami otwartymi z kwasówy. No poezja, słuchajcie, poezja dokładnie, jeżeli chodzi o dźwięk tego wydechu. Tutaj dobrze to brzmi, ale jakby tutaj ktoś to zmienił, to by była petarda. Samochód ile kosztuje? Nie jest tani. Dlaczego nie jest tani? Bo takich samochodów nie ma. To jest auto z Europy, ze Szwecji, wyprodukowane na rynek europejski. Nie jest samochód sprowadzany ze Stanów, nie jest autem powypadkowym, jest z dobrą historią, nie ma korozji, nie trzeba nic w nim poprawiać na tą chwilę, jest po dużym serwisie, także tak mogę wymieniać i wymieniać. Generalnie to nie jest samochód dla zwykłego zjadacza chleba, ten samochód trzeba chcieć, trzeba go szukać. Ktoś powie, że to jest bardzo dużo za dwudziestoczteroletni samochód, a ja uważam, że to jest cena ostatni gwizdek, żeby te auta kupować właśnie w takich cenach, bo te samochody będą mocno drożeć. Już generalnie od pięciu sześciu lat mocno drożeją z silnikami cztery trzy, jeżeli są jeszcze właśnie w fajnym stanie. A tu egzemplarz no naprawdę trafił się przekozacki, więc gorąco Was zapraszam do zakupu tego samochodu. Auto jest naprawdę w fajnym stanie techniczno-lakierniczo-wyglądowym.
E, samochód, którego na pewno ja się nie będę wstydził, to jest wręcz dla mnie duma, że takie auto jest u mnie prezentowane. Lubię takie samochody, słuchajcie, to nie jest biznesowo jakoś mega opłacalne, ale ja mam coś takiego, że lubię mieć, mam taką manię posiadania, po prostu jak się czegoś uprę, że muszę to mieć, a takiego auta szukałem, nie wiem, z pięć lat, żeby kupić go w ogóle do odsprzedania, yy, więc yy, bardzo się cieszę, że udało się to kupić. Myślałem, że troszkę mniej włożymy w ten samochód, yy, bo nie chce mi się tutaj robić podliczenia, ile w to auto włożyłem. Słuchajcie, yy, sama regeneracja felg to jest tysiąc bodajże pięćset złotych. Kwestie lakiernicze mamy cztery albo pięć elementów po siedemset złotych możecie sobie policzyć. Lampa dziewięćset złotych bez kwitu, zaznaczam. Fotel kierowcy odnowiony, słupki odnowione, także naprawdę sporo, sporo kasy tutaj wsadzone, na pewno sześć siedem tysięcy wjechało bez problemu najmniejszego. Auto jest u nas sprzedawane oczywiście na fakturę V A T marże, nie płacicie opłaty skarbowej, także tylko koszt rejestracji, nic więcej. Czy to jest stan kolekcjonerski? Nie, pamiętajcie, to nie jest żaden stan kolekcjonerski, to jest zwykły samochód po prostu w dobrym stanie technicznym. Co? Tyle. Bardzo fajnie, że udało mi się zaprezentować ten egzemplarz i mam nadzieję, że szybko znajdzie nowego właściciela. Aczkolwiek szczerze Wam mówię, nie zależy mi, bo bardzo fajnie się tym autem jeździ. Wczoraj sobie tym autem pojeździłem chwilę. Bajka. Trzymajcie się. Na razie. Pozdro.